Witam Was w drugiej części wideo będącym próbą przedstawienia stanowiska Biblii dotyczącego problemów, które ostatnio zdominowały debatę publiczną w naszym kraju. Pierwsza część została opublikowana kilka dni wcześniej i gorąco zachęcam do jej obejrzenia. W dzisiejszym odcinku już mniej uwagi poświęcimy samej Biblii, zaś nieco więcej innemu źródłu nauki Kościoła, a jako punkt wyjścia potraktujemy słowa naczelnego teologa wśród polityków, czyli Dobromira Sośnierza. Na początek jednak jeszcze jeden werset biblijny. W księdze Ozeasza czytamy: daj im, Panie, łono, które roni, tak, poronienia i piersi wyschnięte. To jest rozdział 9, w rozdziale 13 Samaria odpokutuje, gdyż zbuntowała się przeciwko swojemu Bogu. Padną od miecza, ich niemowlęta będą roztrzaskane o skałę, a ich brzemienne rozprute. I w kółko mamy z takimi fragmentami do czynienia. Pozwolę sobie wrócić do naszego czołowego polityka, bardzo genialnego przedstawiciela polskiej prawicy, Dobromira Sośnierza i jego wyjaśnienia, dlaczego zwierzęta akurat możemy traktować inaczej. Chociaż ja nie wiem, czy ten facet w ogóle sam wie, co on twierdzi. Bo jego argument, który jest argumentem za tym, że jednak zwierzęta wolno mordować, równie dobrze można przyłożyć do ludzi, nie tylko do dzieci narodzonych, nienarodzonych, do każdej drugiej osoby, obojętnie kim by nie była. A zatem Sośnierz twierdzi, zwierzęta wolno mordować, ponieważ nauka nie ma i nigdy nie będzie miała wiadomości na temat subiektywnego istnienia zwierząt, podobnie jak nigdy nie potwierdzimy subiektywnego istnienia każdej innej osoby. Sośnierz twierdzi, nie mamy żadnego dowodu na to, że ktokolwiek ma świadomość, oprócz podmiotu, który się nad tym właśnie zastanawia. Czyli tylko co do siebie samych możemy mieć pewność, że my naprawdę istniejemy, że jesteśmy świadomi, czyli każdy inny człowiek, wcale nie tylko zwierzę, każdy inny człowiek, dziecko, dorosły, tym bardziej dziecko w łonie, może tak naprawdę nie istnieć. Nie mamy dowodu na to, że osoba druga czy trzecia, czyli ty albo on, naprawdę jest świadomy. I to jest powód, dla którego możemy zabijać, czyli śmiało również inne osoby możemy zabijać. I dalej on to potwierdza. Przypisanie innym ludziom świadomości jest w zasadzie wyłącznie życzliwym założeniem, że inni ludzie istnieją w podobny sposób jak ja.
Jest to wyłącznie życzliwe założenie, ale mogę mieć jakiegoś dnia gorszy humor, jakiegoś dnia będę mniej życzliwy i zaprzeczę istnieniu drugiego człowieka, ponieważ będę miał na przykład ochotę zrobić być może coś złego. Czyli zauważmy, że argumentacja Sośnierza, dlaczego wolno nam mordować zwierzęta, absolutnie ma zastosowanie w przypadku każdego nadużycia względem drugiego człowieka także. Ale tu się zaczyna ciekawie. Rozciąganie tego życzliwego założenia, że ta druga osoba naprawdę istnieje i rozciąganie tego założenia jeszcze dalej na zwierzęta rodzi problematyczne konsekwencje, których nie będę tutaj omawiał, bo faktycznie to są bardzo problematyczne konsekwencje. Przynajmniej facet zdaje sobie sprawę z konsekwencji, co oznacza w praktyce to, co powinno oznaczać to, że zwierzęta są świadome, a są świadome i to nie jest tak, że my nie wiemy, ponieważ to już jest bardzo dokładnie zbadane, będzie na pewno jeszcze dokładniej zbadane, na pewno z każdym rokiem będziemy wiedzieć na temat świadomości zwierząt coraz więcej, już wiemy nawet, że ich język ma sens, że to są całe struktury, w których naprawdę jest treść, a nie tylko jakieś odgłosy oddające stan emocjonalny. Ale gdyby ktoś nie wiedział, w 2012 cała grupa naukowców zajmujących się neurofizjologią i w ogóle układem nerwowym w różnych tam dziedzinach i w różnych aspektach sformułowała wspólne stanowisko, podpisała to, odbyło się to na uniwersytecie w Cambridge. Jest to stanowisko w sprawie świadomości zwierząt. Jest to dosyć długi, obszerny tekst. Są różne argumenty omawiane i różne aspekty świadomości, co znaczy bycie świadomym. I badano różne gatunki, oczywiście różne gatunki są w różnym stopniu świadome. No niemniej nie ma już wątpliwości co do tego, że zwierzęta są nie tylko świadome, ale są również samoświadome. Mają świadomość samych siebie, mają świadomość granic, gdzie kończy się ja, gdzie jestem ja, a gdzie zaczynasz się ty. Czyli coś, czego nie mają nawet noworodki. Czyli zdecydowanie zwierzęta, ich świadomość jest na zdecydowanie wyższym poziomie i to dotyczy się ogromnej ilości ssaków. Na pewno te ssaki, które zabijamy bez mrugnięcia okiem, na pewno świnie, na pewno krowy, a również kurczaki. Na pewno ich świadomość jest na o wiele wyższym poziomie niż świadomość noworodków, czyli nawet nie dzieci nienarodzonych. Czyli Sośnierz ma tutaj rację, że on się boi konsekwencji przyznania tego, co już jest naukowo stwierdzone, że zwierzęta są świadome. Ponieważ no, absolutnie konsekwencją powinno być to, że jeżeli ktokolwiek zaczyna bronić praw dzieci nienarodzonych, to tym bardziej już dawno powinniśmy mieć załatwioną sprawę ochrony zwierząt, których świadomość stoi o wiele wyżej niż nie tylko dzieci nienarodzonych, ale nawet narodzonych. Wiemy, że noworodki nie mają samoświadomości, nie odróżniają siebie od swojej mamy. A ja to widzę już nawet na przykładzie swoich świnek morskich, których tutaj mam sporo. Powiem wam na przykład taka sytuacja. Jeżeli dam dwóm świnkom 4 kawałeczki, załóżmy marchewki, to moja świnka już wie, że skoro są 4 kawałki, a ich jest na przykład dwójka, to już ona umie podzielić te porcje. Wie, że są dla niej 2 kawałki, od razu zabiera 2 kawałki dla siebie, 2 zostawia. W zależności ile dam kawałków, ona już umie podzielić to na 2 i weźmie dla siebie od razu, odłoży dla siebie swoją przysługującą jej porcję. Czyli wie, że jest ona, jest on. To jest samoświadomość i świadomość drugiej osoby. Coś, czego ludzkie noworodki nie mają. Ale wracajmy do naszego ulubionego myśliciela prawicy. <laughs> Dobra, okej, czyli on wie, że to już będzie dla niego problematyczne. Facet już wie, że nie wybrnie z tego. Słuchajcie, to, że on twierdzi, że rozciąganie tego założenia na zwierzęta rodzi problematyczne konsekwencje, słuchajcie, moim zdaniem to znaczy, że on już wie, że cały jego światopogląd jest o kant rozbić. Nadaje się na śmietnik. On sam wie, że jest dziurawy jak sito, że nie wybrnie. I zamiast konsekwentnie przemyśleć, jakie są te konsekwencje i je zastosować, on dalej na siłę będzie próbował walczyć o swój patriarchalny, wygodny dla niego świateczek. Czytam dalej. W każdym razie problem może być rozstrzygnięty wyłącznie na poziomie racjonalnym, a nie empirycznym, bo byt posiadający własny ośrodek świadomości jest na zewnątrz nieodróżnialny od bytu, który go nie posiada. No tak, na zewnątrz jest nieodróżnialny dla osób myślących tak stricte materialnie. Materialnie faktycznie. Możemy tylko stwierdzić aktywność fal mózgowych, ale wystarczy być choć tak troszeczkę, odrobinę uduchowionym, Używać tego, co Bozia dała, czyli na przykład swoich neuronów lustrzanych, czyli tak zwanej empatii. Tak zostaliśmy stworzeni przecież, tak, żeby nie było dla nas aż taką tajemnicą to, czy w tym drugim puk, puk mieszka jakaś duszyczka, czy nie. Mamy zdolność czucia uczuć innych i w ten sposób upewniania się, czy tam jest naprawdę życie, czy też to są takie chodzące maszynki bez czucia. Chyba że to właśnie Sośnierz jest maszyną i może on jest pozbawiony tychże uczuć i tych naturalnych właśnie danych człowiekowi narzędzi, jakim jest właśnie intuicja, empatia. I są to rzeczy tak neurologicznie już potwierdzone, że to istnieje i mają to zarówno ludzie, jak i zwierzęta. Są to bardzo konkretnie opisane neurologiczne funkcje. Kartezjusz. I powołuję się teraz na Kartezjusza. Sprawdźmy, kiedy on żył. Urodził się w 1596, zmarł w 1650. Czy zgadzacie się, aby facet żyjący w pierwszej połowie XVII wieku był dla nas autorytetem, aby ktoś taki rozstrzygał, jakie powinno być prawo w Polsce, aby ktoś taki hamował rozwój nauki, wiedzy, świadomości, cywilizacji, moralności? Ale doczytajmy, co on pisze o tym Kartezjuszu. Kartezjusz uczynił samoświadomość punktem wyjścia całej swojej filozofii, dlatego rozumiał, jakie konsekwencje będzie miało przypisanie świadomości zwierzętom. Przypisanie. To my przypisujemy. To nie jest tak, że to Bóg im przypisał czy dał. Czy to my przypisujemy? Czy Sośnierz jest Bogiem? I to od jego przypisania zależy zdolność zwierząt do czucia? Czy naszym zadaniem nie jest badanie natury i badanie, co Bóg komu przypisał? Czy to my mamy przypisać? Sośnierz boi się przypisać zwierzętom świadomość, bo zdaje sobie sprawę, że będą tego konsekwencje. Ciekawe, czy Kaja Godek również się zastanawia nad tym. Czy zna, jakie są konsekwencje i czy Kaja Godek wie, że zwierzęta są bardziej świadome niż te płody, o które ona walczy. Sośnierz ma w dupie plan Boga i jego koncepcję rzeczywistości. On sam chce przypisywać lub nie przypisywać komuś świadomości. On chce sam decydować, jak ma wyglądać rzeczywistość, zamiast ją badać, respektować, szanować.
Odkrywać. On chce decydować. I zdaje sobie sprawę. Dobrze przynajmniej, że sobie zdaje sprawę z konsekwencji. Z tym, że tak, on powołuje się na Kartezjusza, czyli próbuje nam narzucać poziom wiedzy z XVII wieku, tylko musimy sobie to jeszcze wyjaśnić, że to nie był pogląd tak na serio jego własny Kartezjusza, tylko to było przedłużenie tak na serio poglądu Arystotelesa, czyli faceta jeszcze, jeszcze dużo wcześniej żyjącego, bo w IV wieku przed naszą erą. Ciekawe jest to, że Kościół, chyba mając straszne kompleksy na punkcie, podejrzewam, może na punkcie Biblii, może ojcowie Kościoła sobie zdawali sprawę, że wiele rzeczy w Biblii to są takie bzdury, że wartość jest tak nikła, że najwyraźniej popadł w jakieś kompleksy na punkcie oświecenia, światłości swoich nauk i zaczyna ulegle poddawać się wpływom myślicieli, którzy byli otaczani szacunkiem, czyli takich jak na przykład Arystoteles, który uchodził za mądrego człowieka, czyli ojcowie Kościoła też chcieli być tacy mądrzy, którzy tak mądrze pouczają i dlatego, bo inaczej nie widzę, dlaczego Kościół przyjął sposób rozstrzygania rzeczywistości, patrzenia na rzeczywistość Arystotelesa. Dlaczego nauka Kościoła jest nauką Arystotelesa i tak bardzo odległa od nauki Biblii, na przykład właśnie w kwestii tego, kim są zwierzęta. Również Kartezjusz, czyli źródło mądrości w oczach Sośnierza, on też naśladował Arystotelesa. Zobaczmy, jaka była koncepcja Arystotelesa, hierarchia bytów. Koncepcja ta dobrze pasowała do wytłumaczenia zjawiska występowania hierarchiczności bytów. Hierarchiczność taką zauważył Arystoteles zwłaszcza w świecie ożywionym, gdzie istnieje ciąg stworzeń od najprostszych do najbardziej złożonych. No jak pięknie on wyjaśnił nam rzeczywistość. I dlaczego Kościół kradnie objaśnienie rzeczywistości od Arystotelesa zamiast jednak, no może tak bliżej Biblii. Niechby się Kościół zdecydował w końcu, czy jednak ta Biblia ma być jakimś autorytetem, czy jednak szukamy jakichś takich mądrzejszych, bardziej atrakcyjnych ludzi, myślicieli, koncepcji. Arystoteles tłumaczył tę hierarchię stopniem udziału formy i materii w danym jednostkowym bycie. Czym w danym bycie jest więcej formy, jest ona bardziej złożona, A mniej materii, im więcej w danym bycie jest formy, czyli im bardziej jest złożona, a mniej materii, czyli tu chodzi o proporcję, stosunek złożoności do masy. Tym zajmuje ona wyższe, znaczy on, ten byt, wyższe miejsce w hierarchii. Wow! Czyli musi to być coś małe, a skomplikowane, czyli może taki szczurek. Jest kurde mały, a taki bystry, tak dużo potrafi, czyli ja nie wiem, czy ten szczur nie byłby jednak wyżej w hierarchii od człowieka. Bo ma i te wszystkie organy, tak jak my. Jest do tego skubaniec inteligentny, a jednak masę ma mniejszą niż człowiek. Myszka jest jeszcze mniejsza, czyli ma jeszcze korzystniejszą tą ratio, tą proporcję formy do masy. Czyli według tej, powiedzmy, hierarchii, którą Kościół i również Sośnierz tak chętnie, chętnie podkradają, no to chyba my powinniśmy być poniżej myszy, ja tak uważam. I tak, byty nieożywione, takie jak na przykład kamień, zawierają w sobie bardzo dużo materii, <laughs> no niekoniecznie, bo może być mały kamień, a mają przy tym bardzo prostą, nieruchomą formę. Rośliny mają bardziej złożoną formę, która podlega powolnym przemianom. Czyli taka powolność sprawia, że ta roślina jest jednak niżej. Zwierzęta mają jeszcze bardziej złożoną formę, która daje im możliwość ruchu i reagowania na zmiany. Wreszcie ludzie posiadają bardzo złożoną formę, zwaną duszą. I proszę, pojawia się twórca pojęcia duszy, które to pojęcie zostało tak chętnie przejęte najpierw przez Kościół, potem przez, no i również przez Kartezjusza i oczywiście przez Sośnierza, Bosaka i tych wszystkich myślicieli polskiej prawicy, którzy tak chętnie twierdzą, że człowiek ma duszę. Biblia nic takiego nie twierdzi. Biblia twierdzi, że dusza to znaczy coś czy ktoś, kto oddycha, czyli duszy nie mamy, tylko jesteśmy duszami. Ja jestem duszą, moje świnki to są dusze, bo też oddychają, czyli dyszą. Pies dyszy, czyli jest duszą. To jest pogląd biblijny. A to, że człowiek ma duszę, jest to pogląd Arystotelesa. Przechwycony przez Kościół chyba z powodu kompleksów Kościoła, chyba się tak wstydzili strasznie Biblii, że musieli aż sięgać po takie mądrości Arystotelesa. Aha, i Arystoteles twierdził, że ta ludzka dusza posiada unikatową cechę bycia świadomym samej siebie. Samoświadomość. No i to już wiemy, bzdura, jest to podważone. Moje świnki ewidentnie mają samoświadomość i generalnie no, mnóstwo tych, wszystkie chyba ssaki mają samoświadomość i ptaki też.
Nie wiem, jak tam z rybami, aż tutaj taka mocna nie jestem. Być może też mają. Pamiętam, że ryby pamiętają ogromne ilości różnych osobników, pamiętają ich swoje te własne cechy. Ten jest taki, ten jest przyjazny, a ten jest zadziorny. Skoro tak dobrze rozumieją te wszystkie struktury społeczne, podejrzewam, że ryby również mają samoświadomość. Okej, to może tyle na temat Sośnierza, na temat prawicy, na temat jak wątłe są podstawy teoretyczne i argumentacja tych, którzy próbują, tych, którzy walczą o życie nienarodzonych, a jednocześnie walczą o prawo do zabijania ze szczególnym okrucieństwem, czym jest ubój rytualny, istot o wiele bardziej świadomych niż płody i również niż noworodki. I jednocześnie są to osoby, które walczą z edukacją seksualną, która jest tak na serio jedynym skutecznym chyba narzędziem walki z aborcją. Co do kwestii edukacji seksualnej, dodam tylko jedno tak od siebie. Uważam, że nie wystarczy uświadamiać dzieci czy młodzieży na temat życia erotycznego i te wszystkie szczegóły, ta cała wiedza, którą każda wchodząca w życie młoda kobieta czy młody mężczyzna oczywiście muszą mieć. Nie tylko to jest istotne. Wydaje mi się, że troszeczkę mało się mówi o czymś takim jak trening asertywności. Nie wiem, być może chyba nakręcę osobny filmik na ten temat, bo boję się, że jeżeli ja to gdzieś na końcu zawrę, to już mało kto tego wysłucha. Ale taka jest prawda, że dziewczyny bardzo często zachodzą w ciążę, ponieważ nie potrafią odmówić chłopakowi. I niestety tak jest. Nastolatki bardzo często po prostu ulegają młodym chłopakom, bo są zakochane, bo nie chcą ich stracić, bo to, bo tamto, bo chcą nimi jakoś tam manipulować, bądź przede wszystkim boją się ich stracić. I wydaje mi się, że trening asertywności, psychologiczna świadomość, po prostu edukacja psychologiczna jest moim zdaniem tym, co jest najważniejsze, bo wydaje mi się, że od tej strony technicznej to jednak i tak młode osoby, jak nie tu, to tam, dużo się dowiedzą, ale psychologicznie sobie nie radzą. Młode dziewczyny psychologicznie rzadko kiedy sobie radzą i rzadko kiedy radzą sobie w relacjach. I to jest moim zdaniem problem. Obiecałam ten najcenniejszy fragment, czyli tą aborcję rytualną, że ją wkleję, ale ponieważ już to moje własne przemówienie jest już na tyle długie, tak wydaje mi się, że wyjdzie długie, dlatego zamiast tego pod spodem zawrę linka, gdzie zaraz tam być może w czwartej minucie, nie wiem w której minucie, ale gdzieś blisko początku pojawia się cały ten opis aborcji rytualnej według Biblii. No jest to link do kanału Teapot Pilot i uważam, że każdy z Was powinien ten kanał znać. Dlaczego? Dlatego, że my tutaj na moim kanale rozmawiamy na tematy moralne Rozmawiamy na temat Biblii, czy możemy ją traktować jako autorytet, czy możemy ją traktować jako Słowo Boże. I dlatego uważam, że każdy z nas powinien troszeczkę tą Biblię poznać. I ten kanał jest o tyle fajny, bo on jest też tak z dużym poczuciem humoru kręcony. Fakt, że tam jest osoba, która jest ateistą, ja ateistą nie jestem. Być może to będzie raniło czyjeś uczucia religijne, ale podejdźcie do tego z dystansem, podejdźcie do tego poznawczo. Wcale nie jest tak, że jeżeli spojrzycie na Biblię krytycznie, taką, jaką ona jest, będziecie uczciwi, wcale to nie wiąże się koniecznie z ateizmem. Wydaje mi się, że wyjdziecie tylko dobrze na tym, jeżeli wasza religijność, wasza wiara przestanie być infantylna, przestanie być naiwna, przestanie zawieszać się na tak słabym źródle, jakim jest Biblia, a zbudujecie nową wiarę, o wiele solidniejszą. Tylko wyjdziecie na plus. Chociażby taki, że się nie będziecie bać śmierci, kiedy będzie po was już po was pukać. Warto, naprawdę warto zweryfikować swoją religijność, póki jest na to czas. I dlatego polecam tamten kanał, linka podaję w opisie. I tylko jeszcze dodam, bo oczywiście to nie jest nazywane wprost, że to jest abortytualne, chociaż w praktyce sprowadza się to do aborcji rytualnej, bo jest ona wykonywana przez kapłana, jest ona wykonywana w sposób właśnie rytualny w świątyni. I pomyślcie tylko, jak bardzo to na pewno było narzędzie nadużywane. Jak bardzo nadużywane na pewno było to narzędzie. Podejrzewam, że za każdym razem, kiedy facetowi znudziła się jego żona, kiedy nie chciał dzieciaka, prawdopodobnie szli i to rozwiązywali w ten sposób. Chciał się pozbyć żony, znudziło mu się, jakaś inna wpadła mu w oko. Podejrzewam, że tam trup padał co chwilę. Wiele kobiet na pewno zostało uśmierconych, wiele nienarodzonych dzieci. Na skutek widzimisię mężczyzn, których były własnością. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia wkrótce ponownie. Cześć!